Restauracja tętniła zwykłym gwarem rodzin delektujących się posiłkiem. Ale dla mnie wszystko było wyciszone, jakbym siedział w szklanym pudełku i słyszał tylko echo. Ciężar wyczerpania przylgnął do moich kości, rodzaj zmęczenia, które nie pochodzi tylko z długiego dnia, ale z lat opieki nad ciężarem, którego nikt inny nie zdawał się uznawać. Siedziałam przy dużym, okrągłym stole, obserwując ożywioną rozmowę ojca z wujkiem. Moja matka siedziała obok niego, kiwając głową z delikatnym uśmiechem, podczas gdy mój brat, Ryan, odchylił się na krześle, obracając widelec między palcami, jakby miał cały czas na świecie. Nie mieli pojęcia, co widziałam. Wiadomość była wciąż świeża w mojej głowie, wyryta w moim mózgu jak żelazo. Nigdy nie będzie tak dobra jak jej brat, ale przynajmniej płaci nasze rachunki. Te słowa wydawały się surrealistyczne. Mój ojciec wpisał je, nacisnął wyślij i kontynuował swój wieczór, jakby to było nic. Jakbym była nikim. Spojrzałam na swój talerz. Jedzenie pozostało nietknięte. Mój żołądek skręcał się w supełki, mieszanka wściekłości, niedowierzania i głębokiego, rozdzierającego wnętrzności bólu, którego nawet nie mogłam zacząć przetwarzać. Chciałam krzyczeć. Chciałam chwycić jego telefon, wepchnąć mu go w twarz i zażądać odpowiedzi na pytanie, czy naprawdę tak mnie widział. Ale co by to dało? Czy w ogóle poczułby się zawstydzony? Czy w ogóle B Y się tym przejął? Zacisnęłam mocniej widelec, a moje kostki stały się białe. I wtedy podjęłam decyzję. Skończyłam z tym. Koniec z byciem ich siatką bezpieczeństwa. Dość łamania moich pleców, by mogli żyć wygodnie, wyśmiewając mnie za moimi plecami. Dość poświęcania mojego szczęścia, moich marzeń, mojego zdrowia psychicznego dla rodziny, która widziała we mnie tylko wypłatę. Jeszcze o tym nie wiedzieli, ale dzisiejsza noc będzie ostatnią, podczas której wezmą mnie za pewnik. Z głębokim oddechem wymusiłam uśmiech i spojrzałam przez stół na mojego ojca, mój głos był lekki. Niemal żartobliwy. Tato, powiedziałam, przechylając lekko głowę. Twój telefon brzęczy. Wygląda na to, że ktoś próbuje się z tobą skontaktować. Obserwowałam, jak jego wyraz twarzy drgnął, tylko na ułamek sekundy, zanim się uspokoił. Podniósł telefon i spojrzał na ekran. Potem, jakby nic się nie stało, odłożył go z powrotem. Tylko sprawy zawodowe, mruknął, biorąc łyk swojego drinka. Kłamca, uśmiechnęłam się szerzej. To musi być coś ważnego, skoro przychodzi podczas kolacji. Moja matka spojrzała między nas, wyczuwając, że coś jest nie tak. Kochanie, byłaś taka cicha. Wszystko w porządku. Spojrzałam na nią. Ta kobieta, której co miesiąc wysyłałam pieniądze, aby nigdy nie musiała martwić się o zakupy, o dom, o rachunki. Ta sama kobieta, która siedziała obok mojego ojca, kiedy wysłał tę wiadomość. Mogłem się wtedy z nimi skonfrontować. Mogłem rzucić pięścią, wyjść, zrobić scenę. Ale to nie wystarczyło. Nie, oni musieli poczuć.
Jak to jest stracić swój fundament. Zamiast tego posłałam im ostatni uprzejmy uśmiech i podniosłam widelec. Wszystko jest idealne, mamo. I wzięłam kes. To był ostatni posiłek, który zjadłam z nimi jako ich opiekunka. Tej nocy, gdy jechałem do domu, mój telefon rozświetlił się wiadomościami od ojca, matki i brata. Wszyscy zakładali, że przeleję zwykłą kwotę na ich konta. Uważnie przeczytałem każdą wiadomość. Ryan, hej, czynsz za kilka dni. Możesz wysłać to, co zwykle? Mamo, kochanie, wiem, że jesteś zajęta, ale możesz pokryć koszty prądu w tym miesiącu. Oczywiście zwrócę ci pieniądze. Tato, mam kilka spraw na głowie. Potrzebuję dodatkowych funduszy. Prześlij je, kiedy będziesz mógł. Nie było, jak się masz. Nie, mam nadzieję, że dobrze. Nie, dziękuję. Tylko męskie. Kropka. Wyłączyłam telefon i wpatrywałam się w sufit. Mój umysł szalał. Jak długo to było moje życie? Jak długo byłam traktowana jak chodzący bankomat, a nie córka, siostra, istota ludzka? Świadomość uderzyła jak ciężarówka. Zbyt długo. Kropka. Z głębokim oddechem sięgnęłam po laptopa. I anulowałam każdą pojedynczą płatność. Automatyczne przelewy. Pokrycia rachunków. Pomoc przy wynajmie. Każdą. Każdy. Każdy. Kropka. Następnie z pewnymi rękami wpisałam wiadomość na rodzinnym czacie grupowym. Zobaczyłam wiadomość taty podczas kolacji. Skończyłem z byciem twoją siatką bezpieczeństwa. Będziesz musiała poradzić sobie sama. Życzę ci jak najlepiej. Wcisnąłem wyślij. Kropka, a potem, zanim zdążyli odpowiedzieć, zablokowałem ich. Żadnych więcej wyjaśnień. Koniec z usprawiedliwianiem się. Nadszedł czas, by dowiedzieli się, jak to jest być samodzielnym. Nigdy nie czułem się tak wolny. W chwili, gdy nacisnęłam zablokuj, moje mieszkanie wypełniła niesamowita cisza. Żadnego brzęczącego telefonu. Żadnych niekończących się pingów żądających moich pieniędzy. Po prostu cisza. To było obce uczucie. Nawet denerwujące. Jakbym odciął kończynę, która gniła przez lata, ale tak przyzwyczaiłem się do bólu, że ledwo go zauważyłem, dopóki nie zniknął. Odetchnęłam, przeczesując dłonią włosy. Zamierzali postradać zmysły. A ja byłam na to gotowa. Znałam mojego ojca. Jego duma nie pozwoliłaby mu na natychmiastową reakcję. Dymiłby się w milczeniu. Prawdopodobnie spodziewając się, że wrócę czołgając się. Przeprosin za mój wybuch. A matka próbowała wzbudzić we mnie poczucie winy. Mówiła mi, jak rodzina troszczy się o siebie nawzajem. Jakbym nie była jedyną osobą, która przez lata utrzymywała ich na powierzchni. Ryan by tego nie zrozumiał. Jeszcze nie.
Żył w błogiej nieświadomości. Wiedział, że bez względu na to, jak bardzo zawiedzie, będę tam, by pozbierać kawałki. Już nie. Wzięłam głęboki oddech, starając się, by napięcie opuściło moje ciało. Ale nawet gdy siedziałam w swoim cichym mieszkaniu, nie mogłam pozbyć się gniewu, który wciąż we mnie kipiał. Zmarnowałam tyle życia, próbując być dla nich wystarczająco dobra. Próbując udowodnić, że jestem warta miłości. A prawda była taka, że nigdy nie chodziło o miłość. Chodziło o użyteczność. Byłem użyteczny, więc trzymali mnie blisko. W chwili, gdy przestałam być użyteczna, dokładnie wiedziałam, co się stanie. Miałem się dowiedzieć, jak bardzo mnie cenią. Następnego ranka obudził mnie e-mail od właściciela. Płatność za jednostkę czwartą została pomyślnie odebrana. Uśmiechnąłem się do siebie. Po raz pierwszy od lat nie płaciłem za czyjś komfort. Tylko za swój własny. To było dziwne uczucie. Wtedy zadzwonił mój telefon. Zablokowany numer. Zignorowałem go. Pięć minut później kolejne połączenie. Potem kolejny. Potem S M S z nieznanego numeru. Mamo, kochanie, proszę. Musimy porozmawiać. Potem kolejny. Ryan, naprawdę anulowałeś płatności? Czynsz za dwa dni. Wypuściłam ostry oddech przez nos. Nie pytali, co u mnie. Nie przepraszali. Nawet nie przyznawali się do tego, co zrobili. Chcieli tylko swoich pieniędzy. Kolejny telefon. Tym razem odebrałem. Nic nie powiedziałem. Pozwoliłem, by zapadła cisza. Wtedy odezwał się głos mojego ojca, szorstki i gniewny. Przedstawiłeś swój punkt widzenia. Teraz to napraw. Z moich ust wydobył się gorzki śmiech. Co naprawić? Płatności. Dość tych bzdur. Przelej pieniądze. Ryan ma czynsz, którego potrzebuje twoja matka. Nie obchodzi mnie to. Powiedziałam ostrym głosem. Cisza. Potem niski, niebezpieczny warkot. Ty niewdzięczna mała. Klik. Rozłączyłem się. Zablokowałem numer. I po raz pierwszy się uśmiechnąłem. Niech sami się domyślą. Wiedziałem, że ojciec nie pozwoli, by to się tak skończyło. I miałem rację. Następnego dnia wróciłem do domu z pracy i zastałem matkę stojącą przed moim mieszkaniem. Jej twarz była opuchnięta od płaczu. Jej ręce dzwoniły razem w nerwowej desperacji. Kochanie, zaczęła, jej głos drżał. Proszę, porozmawiaj ze mną. Nie otworzyłam w pełni drzwi. Po prostu skrzyżowałem ramiona, moja postawa była zdecydowana. Dlaczego? Żebyś mogła mnie przekonać.
Żebym odzyskał rolę twojego osobistego banku. Wzdrygnęła się. Wiesz, że to nieprawda. Uniosłem brew. Prawda, zawahała się. Potrząsnąłem głową, zaciskając szczękę. Nie przyszłaś tu, bo za mną tęsknisz, mamo. Przyszłaś, bo rachunki się piętrzą i nie wiesz, co robić. Kropka. W jej oczach pojawiły się łzy. Jesteśmy rodziną. Kropka. Zabawne, wtrąciłem. Jak rodzina liczyła się tylko wtedy, gdy to ja dawałem. Kropka. Jej usta zadrżały, ale nie miała słów, bo wiedziała, że mam rację. Pozwoliłam ciszy się przeciągnąć, zanim westchnęłam. Czy Ryan kiedykolwiek zaoferował pomoc w opłaceniu czynszu? Chociaż raz, odwróciła wzrok. Kropka. Przytaknęłam. Tak właśnie myślałam. Kropka. Przetarła oczy. Po prostu nie jest tak silny jak ty. Kropka. Mój żołądek się skręcił. Zawsze tak było, prawda? Byłam silna, więc mnie wykorzystywali. Ryan był słaby. Więc go rozpieszczali. Kropka. Odsunęłam się i potrząsnęłam głową. Tu nie chodzi o siłę. Chodzi o szacunek. A ty nigdy mi go nie okazałeś. Kropka. Potem delikatnie zamknąłem jej drzwi przed nosem. Po raz pierwszy w życiu nie czułem się winny. Kropka. Minął tydzień. Potem wiadomość. Ryan, nie wiedziałam, dobrze. Nie wiedziałam, jak wiele dla nas robisz. Kropka. Wpatrywałem się w ekran. Potem kolejna. Ryan, myślałam, że mama i tata zajmują się wszystkim. Po prostu. Nigdy o tym nie myślałam. Nigdy nie musiałam. Odetchnęłam powoli. Po raz pierwszy nie było to żądanie. To nie była wymówka. To było szczere. Kropka. Pomyślałem o zignorowaniu tego. Ale potem sobie przypomniałam. On nie był wrogiem. Był takim samym produktem moich rodziców jak ja. Kropka. Odpisałam więc. Teraz już wiesz. Więc co zamierzasz z tym zrobić? Pojawiły się kropki. Potem zniknęły. Potem po długiej przerwie. Nie wiem. Ale myślę, że nadszedł czas, abym się dowiedział. Kropka. I po raz pierwszy poczułem, że coś się zmieniło. Może, tylko może. Mógłby się zmienić. Ale moi rodzice. Oni nigdy by się nie zmienili. I w końcu, w końcu byłam wolna. Kropka. Minął tydzień. Potem też. Cisza była ogłuszająca. W połowie spodziewałem się, że mój ojciec pojawi się pod moimi drzwiami, wściekły, żądając, abym naprawił swoje nastawienie. Spodziewałem się, że matka będzie dzwonić z różnych numerów, próbując wzbudzić we mnie poczucie winy. Kropka, ale zamiast tego nic. Potem dostałem wiadomość e-mail. Był od mojego ojca. Kropka. Temat. Twoje działania mają konsekwencje. Kropka. Wyśmiałam go jeszcze przed otwarciem. Potem przeczytałem wiadomość. Tato, myślisz, że wygrałeś, odcinając nas? Myślisz, że to czegoś dowodzi? Jedyne, co zrobiłeś, to porzuciłeś swoją rodzinę. Wychowaliśmy cię. Daliśmy ci wszystko.
I tak nam się odwdzięczasz. Zacisnąłem zęby. Wszystko. Pracowałam od szesnastu roku życia, żeby utrzymać się w szkole. W każde urodziny i święta to ja płaciłam za ich wydatki, podczas gdy mój brat świętował za samo oddychanie. Nigdy nic mi nie dali. Czytałem dalej. Tato. Twój brat walczy teraz przez ciebie. Jeśli nie chcesz słuchać rozsądku, przynajmniej pomyśl o nim. Chcesz zobaczyć, jak zawodzi? Prawie odeszłam. Teraz byłam odpowiedzialna za życie Ryana. Zamknęłam laptopa. Zacisnęłam szczękę tak mocno, że aż zabolało. Kończyły im się opcje. Byłam ich siatką bezpieczeństwa przez tak długi czas, że teraz, beze mnie, miotali się. I zamiast przyznać się do błędów, obwiniali mnie. Kropka, ale ja nie chciałam się na to nabrać. Nie tym razem. Kropka, tej nocy dostałam kolejnego S M S a od Ryana. Ryan, musiałam wyprowadzić się z mieszkania. Długo wpatrywałam się w ekran, zanim odpisałam. I Ryan, i. Nie wiem, co robić. Mam pracę, ale to za mało. Czynsz jest drogi. Kropka, nie zdawałam sobie sprawy, ile pokrywasz, dopóki nie zniknął. Kropka, zamknęłam oczy, powoli wydychając powietrze. To był ten moment. Prawdziwy moment. Część, w której albo dorósł, albo pozostał taki sam. Mogłem go uratować. Wysłać mu pieniądze. Dać mu łatwe wyjście. Ale to by mu nie pomogło. Kropka, zamiast tego odesłałem dwa słowa. Kropka, zrozumiałem. Kropka, niemal czułem jego frustrację na ekranie. Długa pauza. W końcu Ryan próbuje. Kropka, i to był pierwszy krok. Miesiąc później odezwała się moja ciotka. Zadzwoniła do mnie późno w nocy, jej głos był cichy, ale naglący. Kropka, nie uwierzysz, powiedziała. Kropka, oparłem się plecami o poduszki. Kropka, spróbuj. Kropka, to twoi rodzice. Oni, oni tracą dom. Kropka, nie zareagowałem. Na początku nic nie czułem. Potem, powoli, ciężar spadł mi z piersi. Przez lata żyli wygodnie z moich pieniędzy. Kpili ze mnie, lekceważyli mnie i wciąż oczekiwali, że się nimi zajmę. Kropka, a teraz w końcu musieli zmierzyć się z konsekwencjami własnych wyborów. Kropka, to niefortunne, powiedziałam po prostu. Kropka, ciotka zawahała się. Kropka, twoja mama płacze od kilku dni. Mówi, że nie wie, co robić. Kropka, zacisnęłam szczękę. Ona też nie wiedziała, co robić, kiedy płaciłam ich rachunki. Jedyna różnica polega na tym, że teraz to nie ja naprawiam ich błędy. Kropka, ciotka westchnęła. Kropka, wiem. Po prostu chciałam ci powiedzieć, zanim dowiesz się od kogoś innego. Kropka, przytaknęłam. Mój głos się uspokoił. Kropka, dzięki za poinformowanie mnie. Kropka, po raz pierwszy w życiu rozłączyłam się bez poczucia winy.
Kilka dni później moja matka w końcu zadzwoniła z numeru, którego nie rozpoznałam. Odebrałem. Proszę, szlochała. Proszę, kochanie. Stracimy wszystko. Wziąłem powolny oddech. Co mam z tym zrobić? Pomóż nam jeszcze raz, błagała. Tylko tyle, żebyśmy mogli stanąć na nogi. Roześmiałem się. Naprawdę się roześmiałem. Masz na myśli jak wszystkie inne jeszcze raz. Zakrztusiła się szlochem. Wiem, że cię skrzywdziliśmy. Wiem, że to, co powiedział twój ojciec, było złe. Ale on się boi, kochanie. Nigdy wcześniej nie musiał martwić się o pieniądze. Nie wiemy, co robić. Zanim się odezwałam, pozwoliłam, by zapadła cisza. Miałaś syna, powiedziałam chłodnym głosem. Czy kiedykolwiek spodziewałaś się, że rozwiąże twoje problemy? Jęknęła. Znałem już odpowiedź. Odetchnąłem. Dokonałaś wyborów, mamo. Teraz musisz z nimi żyć. Kropka. I z tym się rozłączyłem. Na dobre. Kropka. Minął miesiąc. Potem też. Spodziewałem się kolejnych desperackich telefonów od rodziców. Więcej manipulacyjnych wiadomości próbujących mnie wciągnąć z powrotem. Ale zamiast tego odezwał się Ryan. Ryan, mam drugą pracę. To trudne, ale teraz to rozumiem. Naprawdę. Wpatrywałam się w wiadomość przez długi czas. Potem kolejna. Ryan, wiem, że nie jesteś mi nic winien, ale chciałam tylko powiedzieć, że byłam ślepa. Mama i tata chronili mnie przed wszystkim, co dla nas robiłeś. Myślałem, że mam ciężko. Nie miałem. Byłem po prostu uprzywilejowany. Kropka. Przełknęłam. To była nowość. Mój brat nigdy wcześniej nie przyznał się do swoich uprawnień. Kropka. Odpisałam. Więc co z tym robisz? Pojawiły się kropki. Potem zniknęły. W końcu, po długiej przerwie. Ryan, zajmę się tym. I nie poproszę cię o ani centa. Kropka. Po raz pierwszy poczułam, że coś się we mnie zmienia. Nie ufałam mu jeszcze całkowicie. Ale to był początek. Nie spodziewałam się tego. Kropka. Telefon od mojej ciotki. Tym razem brzmiała inaczej. Mniej ostrożnie, bardziej dosadnie. Twoi rodzice oficjalnie nie mają pieniędzy. Kropka. Uniosłam brew. I wyprowadzają się z domu. Nie stać ich na pozostanie. Kropka. Odetchnęłam powoli. Dokąd jadą? Poprosili, żeby ze mną zostali, ale im odmówiłam. Pościelili sobie łóżko. Kropka. Uśmiechnąłem się. Dobrze. Kropka. Moja matka dzwoniła do każdego krewnego, każdego przyjaciela, szukając wyjścia. Ale nikt nie chciał mieć z nimi do czynienia. Spalili swoje mosty na długo przed moim odejściem. A teraz zostali sami. Kropka. Dokąd pójdą? Zapytałem neutralnym głosem. Kropka. Nastąpiła długa pauza. Twój tata pracuje teraz w fabryce, przyznała. A mama zajmuje się sprzątaniem.
Nie mają wyboru. Pozwoliłem, by to do mnie dotarło. Ten sam ojciec, który kpił ze mnie, lekceważył mnie. Traktował jak nic więcej niż swój osobisty bankomat. Teraz łamał sobie kręgosłup za minimalne wynagrodzenie. Ta sama matka, która mu pomagała, broniła go i wpędzała mnie w poczucie winy, teraz szorowała podłogi, by przeżyć. I ani razu nie poczułam się źle. To był zimny wieczór, kiedy na niego wpadłam. Mojego ojca. Wyglądał inaczej. Chudszy. Bardziej zmęczony. Nie nosił drogich ubrań, ale znoszone dżinsy i prostą kurtkę roboczą. Przez chwilę mnie nie rozpoznał. Potem jego oczy rozszerzyły się, a szczęka zacisnęła. Widziałam to upokorzenie, wściekłość i dumę, która wciąż nie chciała pęknąć. Milczałam, czekając, co zrobi. W końcu, po długiej, napiętej pauzie, mruknął, więc to jest to, czego chciałeś, co? Przechyliłem głowę. Co masz na myśli? Wygrałaś, splunął. Chciałaś zobaczyć walkę. Dostałeś to, czego chciałeś. Skrzyżowałem ramiona. Chciałam szacunku. Chciałam być traktowana jak twoja córka. Nie twój cholerny portfel. Ale chyba nigdy nie było takiej opcji, co? Jego nozdrza rozszerzyły się. Wychowaliśmy cię. Zaśmiałam się zimno. Nie. Wykorzystaliście mnie. A teraz po raz pierwszy musisz stanąć na własnych nogach. I nienawidzisz tego, prawda? Jego dłonie zacisnęły się w pięści. Myślisz, że to czyni cię lepszym od nas? Podeszłam krok bliżej, patrząc mu prosto w oczy. Myślę, że to czyni mnie wolnym. I z tymi słowami odeszłam, zostawiając go stojącego na mrozie, bez niczego poza dumą i żalem, by dotrzymać mu towarzystwa. Tydzień później otrzymałem kolejny nieznany telefon. Prawie go zignorowałem. Ale coś kazało mi odebrać. Gdy tylko odebrałem, usłyszałem głos mojej matki. Chciałam tylko usłyszeć twój głos, wyszeptała. Coś w jej tonie było innego. Niemanipulacyjny. Niewymagający. Po prostu zmęczony. Milczałem, czekając. Wzięła chwiejny oddech. Straciliśmy wszystko, kochanie. I nie winię cię. Kropka. Oszołomiło mnie to. Myślałam, że wrócisz, przyznała. Myślałam, że w końcu poczujesz się na tyle źle, by to wszystko naprawić. Ale tak się nie stało. Kropka. Przełknąłem. I czego się z tego nauczyłaś? Kolejna długa pauza. Potem cicho, powinienem był bardziej cię doceniać. Powinienem był chronić cię przed ojcem. Powinnam była cię bardziej kochać. Kropka. Po raz pierwszy moja matka przyznała się do tego, co zawsze chciałam usłyszeć. Zamrugałam szybko, tłumiąc gulę w gardle. A teraz, wypuściła powolny oddech, teraz po prostu. Chcę być lepsza. Kropka. Nie oczekuję, że mi wybaczysz. Ale chcę, żebyś wiedział, że w końcu to widzę. W końcu cię widzę. Kropka. Między nami zapadła cisza. W końcu skinąłem głową.
Doceniam to. Powiedziałem miękkim, ale stanowczym głosem. Westchnęła. Kocham cię, kochanie. Nie odpowiedziałem jej tym samym. Ale po raz pierwszy też się nie rozłączyłem. Minęły trzy miesiące. Spodziewałam się, że Ryan wróci do starych nawyków, że znajdzie sposób na manipulowanie sytuacją. Tak jak zawsze robili to nasi rodzice. Ale tak się nie stało. Zamiast tego nadal pracował. Ciężko. Brał dodatkowe zmiany. Przestał prosić mnie o pomoc. A kiedy w końcu się odezwał, nie chodziło o pieniądze. To była tylko rozmowa. Ryan, w końcu mam wystarczająco dużo oszczędności na własne mieszkanie. Jest małe, ale moje. Wpatrywałem się w wiadomość, coś drgnęło mi w piersi. To był brat, którego zawsze chciałam mieć. Nierozpieszczone złote dziecko. Nierozkapryszony baczor, który szedł przez życie, podczas gdy ja dźwigałam jego ciężar. Po prostu mężczyzna uczący się stać na własnych nogach. Zawahałem się, po czym odpisałem. Jestem z ciebie dumny. Pojawiły się kropki. Ryan, nie masz pojęcia, ile to dla mnie znaczy. Po raz pierwszy zdałem sobie sprawę, że może wcale nie tracę brata. Przestałam mieć oko na rodziców. Nie byli już moim problemem. Ale pewnego dnia, będąc w kawiarni, usłyszałam szepty dwóch kobiet przy stoliku obok mnie. Słyszałaś? Ta para z Oak Street straciła wszystko. Mąż pracuje na nocne zmiany w magazynie. A żona robi teraz pranie dla ludzi. Żołądek mi się ścisnął. Mówili o moich rodzicach. Przez chwilę nic nie czułem. Potem powoli ogarnął mnie cichy, słodko-gorzki rodzaj akceptacji. Zasłużyli na tę rzeczywistość. To nie była zemsta. To była sprawiedliwość. Po raz pierwszy w życiu musieli wziąć na siebie odpowiedzialność. Musieli zapracować na swoje przetrwanie, zamiast wysysać je ze mnie. I może w końcu zrozumieją, jak wiele dla nich poświęciłem. Późnym wieczorem otrzymałem ostatni telefon. Numer, którego nie rozpoznałem. Zawahałem się, po czym odebrałem. To był mój ojciec. Jego głos był inny. Nie był zły. Niewymagający. Po prostu zmęczony. Chciałem tylko coś powiedzieć, mruknął. Nie odezwałem się. Nienawidziłem cię za to, że odeszłaś, przyznał. Obwiniałem cię o wszystko. Ale prawda jest taka, że sam to sobie zrobiłem. Odetchnęłam powoli. Tak, zrobiłeś. Cisza. Potem, głosem tak cichym, że prawie go nie usłyszałem. Myliłem się co do ciebie. Przełknęłam. To było najbliższe przeprosinom, jakie kiedykolwiek otrzymam. Ale nie potrzebowałem ich. Nie byłem już zły. Wygrałem. Nie przez patrzenie, jak cierpią. Nie przez karanie ich. Wygrałem, bo odszedłem i nigdy nie oglądałem się za siebie. I to była prawdziwa zemsta. Siedziałem na balkonie mojego nowego mieszkania, obserwując migoczące w oddali światła miasta. Po raz pierwszy w życiu byłem wolny. Bez poczucia winy.
Bez urazy. Bez niekończącej się presji bycia idealną, posłuszną córką. Tylko ja. Zaczęłam podróżować, inwestować w swoją przyszłość, budować życie, które było moje. Niepodyktowane obowiązkami. Nie w cieniu mojego brata. I niekontrolowane przez manipulujących rodziców. A co najlepsze. Czułem się cały. Przez tak długi czas myślałam, że muszę zasłużyć na miłość. Że moja wartość jest związana z tym, co mogę dać ludziom. Ale teraz... Teraz znałem prawdę. Nie potrzebowałam nikogo, kto by mnie dopełnił. Zrobiłem to wszystko sam. Mijały miesiące. Potem niespodziewany e-mail. Od mojej matki. Nie prosiła o pieniądze. Nie próbowała wzbudzić we mnie poczucia winy. Napisała po prostu: mam nadzieję, że masz się dobrze. Tęsknię za tobą. Jestem z ciebie dumna. Kropka. I po raz pierwszy nie poczułem do niej goryczy. Nie odpowiedziałem od razu. Ale w końcu odesłałem prostą wiadomość. Mam nadzieję, że ty też masz się dobrze. Kropka. To nie było przebaczenie. Nie było to zaproszenie z powrotem do mojego życia. Ale to była życzliwość. Ponieważ bez względu na to, co się stało, wyrosłem ponad nich. I nie pozwoliłem, by ich błędy zatwardziły moje serce. Pewnego dnia, lata później, przechodziłem obok ojca i córki w parku. Miała nie więcej niż dziesięć lat i trzymała ojca za rękę, śmiejąc się razem. I po raz pierwszy nie poczułem zazdrości. Nie tęskniłem za tym, czego nigdy nie miałem. Ponieważ odnalazłem spokój. Zbudowałem życie, które było moje. Wypełnione miłością, szacunkiem i poczuciem własnej wartości. Przerwałem ten cykl. I ostatecznie to była największa zemsta ze wszystkich.